Zgaduj ze mną, gdzie znajduje się ten stadion. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun. Jak co czwartek zapraszam Was na kolejny materiał z gry GeoGuessr. Na początek mam łamigłówkę dla Was. Napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, gdzie znajduje się ten piękny obiekt. Odpowiedź podam na koniec filmu. A teraz zapraszam do oglądania. To zaczynamy. Bardzo spodobała mi się ostatnia mapa stadiony w Polsce, także ponownie mamy to samo. Jesteśmy w Zamości. Nie mam pojęcia, jak się nazywa klub. To nie jest poziom centralny, być może czwarta liga, być może trzecia. Hetman Zamość. A to mi się kiedyś gdzieś ta nazwa obiła o uszy. Zamość jest tutaj, to jest dosyć daleko ode mnie, także można powiedzieć, że drugi koniec Polski. I szukamy, gdzie ten stadion będzie w Zamościu, przepraszam najmocniej, a nie w Zamości. To będzie to, tak wygląda. Tak się zastanawiałem, czy, czy w Zamościu, czy w Zamości. Przechodzimy teraz do drugiej lokacji. pięć tysięcy na początek. No i mamy drugi stadion. Chociaż on tam znajduje się gdzieś w oddali. Co tu jest napisane? Regulamin. Oj, to nam nic nie pomoże raczej. Gwarek. Gwarek mm, mi się kojarzy z województwem śląskim, tylko, e, tylko nie mam pojęcia, z którym miastem. Chyba z Zabrzem, coś takiego. Farby, tynki, systemy ociepleń. Mnie interesowało, w jakim mieście te systemy są dostępne. E, tutaj nie ma nic, ok. Tu raczej będzie ulica, także wiele nam to nie da. Ok. Chyba spróbujemy z tym Zabrzem. Mi się wydaje, jakaś akademia, taka całkiem niezła, Bończyka, ok. Mamy pewną podpowiedź, tutaj raczej czasu nie będziemy marnować. Wiemy, że największe co jest w Zabrzu, to jest stadion Górnika, na którym byłem też jakiś czas temu. Ale może tutaj nam się uda gdzieś znaleźć ten drugi obiekt. Tu mamy jakąś fabrykę formy, to jest chyba siłownia. Ok, ośrodek sportu i rekreacji. Czy to będzie to? Raczej nie, bo to by... Tutaj infrastruktura nie pasuje.
To jest jakaś szkoła. Wąska ulica, no to ulica wąska nie jest. Tu też raczej nie, to siłownia. Nie wiem, czy... Mm, czy ten klub będzie miał Zabrze siedzibę, może tutaj, nad kanałem ulica.
No, tu jest Bończyka, jeszcze raz to zobaczmy. No, takie naprawdę gdzieś, gdzieś gęste te zabudowania. Jakiś wał mamy, tu wszędzie są zabudowania wkoło, także raczej nie tutaj. Choć właściwie tam jest rzeka, to by może miało jakieś prawo bytu.
Także chyba nie pozostaje mi nic innego niż uderzyć w Zabrze. Zobaczymy, czy miałem rację. O nie. Gwarek Tarnowskie Góry, ok. Także troszkę mnie moja wiedza zawiodła, ale, ale nie jestem daleko, bo, bo ogólnie gdzieś te skojarzenia całkiem niezłe. Mamy obiekt znowu z lotu ptaka. No i tutaj jesteśmy, no jesteśmy troszkę ugotowani, lekko mówiąc. Chociaż tak biorąc pod uwagę tę infrastrukturę, to, to ja wiele tutaj Wam nie powiem. Przynajmniej na razie. Chociaż y, tu jest też jakiś obiekt, ale jakiś taki cały kompleks mamy. Co to by było? Tu żadnych wskazówek nie ma. Okej, Poznań. Dobra. To tutaj będzie, czekajcie. Tu będzie siedziba Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej być może. Ja chyba nawet kiedyś byłem na tym stadionie. Nie wiem, gdzie on jest już teraz. Czekajcie, gdzieś tu w tej części Poznania. Albo bliżej. <laughs> Tu mamy Enea Stadion, ale to nie jest tam. Tak mam wrażenie, że, że gdzieś tutaj może nawet. To by tak było. O! To by było tutaj, takie mam wrażenie. Tak jest, udało się. Troszkę przesunięte, ale, ale dobrze, udało mi się to wyłapać, bo na szczęście już te moje doświadczenia troszkę zagrały. Ostatnio gdzieś narzekałem na to, że nie mam w Wielkopolsce wielu tych lokacji, ale teraz się udało. Jeszcze kiedyś był Krotoszyn, z tego co pamiętam, i także moje miejsce zamieszkania w pierwszym odcinku. I jesteśmy na stadionie jakim? Tutaj jest ten obiekt, tak? Co to za o? No dobrze myślałem. Nie wiem, gdzie mnie to przeteleportowało, ale mamy tutaj obiekt dosyć ciekawy. Klub Sportowy Widzew. To chyba jakaś stara tej lokalizacja, chociaż ja nie wiem właściwie, czy my jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest ten nowy obiekt. Tak biorąc pod uwagę infrastrukturę, to by się zgadzało. Ja szczerze tam doświadczeń nie mam. O, to już teraz będziemy pewni. Tak jest. O, tutaj mamy idealne miejsce. Wrzucę Wam teraz w tło nagranie spod tego miejsca, bo byłem tam kilka dni temu, także akurat też będę dokładnie w stanie zaznaczyć, gdzie jest stadion. Serce Łodzi, byłem tu od początku. O, dwa tylko punkty, także idziemy bardzo dobrze i czekamy na kolejną lokację. I kończymy na takim obiekcie, znowu troszkę mniejszy, chociaż to wygląda na jakąś taką akademię.
No i co tu mamy? Jakiś podpis by się przydał. Tu chyba niewiele nam to da. Znowu chyba trzeba będzie się troszkę pobawić w bardziej skomplikowane manewry. Co tu jeszcze innego mamy? Okej. Panattoni Arena. My wszyscy dobrze wiemy, z czym Panattoni jest związane. Tu mamy B V B. Mi się kojarzy, niegdyś Borussia jakiś projekt w Polsce realizowała. Okej, Panattoni Arena, Akademia Borussii, tak. Tylko mi się to kojarzy albo z Łodzią, albo z Warszawą. Ta Łódź to by był taki dosyć dobry pomysł. Natomiast ja nie wiem, czy, czy to jest skojarzenie prawidłowe. No ciężko powiedzieć, także jeszcze raz spróbujemy czegoś tutaj poszukać. Chociaż ja nie wiem, czy to była Borussia, czy to nie był inny klub niemiecki. Na pewno był Juventus. <laughs> Nie wiem, jak to obecnie wygląda, bo to kiedyś, tak powiem, miałem takie informacje. Ale możemy tutaj troszkę poszperać, bo mało dzisiaj tego było. Znaczy takie lokacje dosyć oczywiste, albo tak jak w przypadku tego Gwarka, troszkę mnie pewność siebie zawiodła. No to tak raczej mało wygląda jak na takie miasto duże. Zobaczymy. Jeszcze ewentualnie w grę wchodzi właściwie projekt Łukasza Piszczka, bo wiem, że też coś takiego było. Nie wiem, gdzież on mógł to otworzyć, czy gdzieś na Śląsku, czy może w Goczałkowicach. Też bardzo długo związany był ten zawodnik.
I zobaczymy, co tu jest. Może jakiś hotel? Okej. Niech tu jest coś napisane na tym budynku. No nie ma nic. Hm. Tam jest jakaś czerwona tabliczka. Nie wiem, czy powiedzmy tego Goczałkowice to jest taka miejscowość wypoczynkowa. To idziemy dalej.
Dojechaliśmy do drogi. To jest bardzo dobry znak. Urząd gminny. Ok, gminny to też pewną wskazówkę nam tutaj daje, bo to tutaj mam jakieś pako. Ok, też bez lokacji raczej. Nie wiem, czy w tamtym kierunku nie byłoby lepiej jechać, może do centrum dojedziemy, bo właściwie taki projekt Borussii na wsi też by się mógł zdarzyć, ale O, Goczałkowice Zdrój. Dobra. No to jednak gdzieś dobrze, że, że się nie porwałem. Tylko ja nie wiem, gdzie to jest do końca. Gdzieś tutaj takie mam wrażenie. Chociaż właściwie mm, tu są Głubczyce, to już chyba nie aż tak daleko. Tu koło tej Nysy też średnio. Mam wrażenie, że bardziej gdzieś w tym rejonie. Też nie, nie wiem za bardzo, jak duża to jest miejscowość. Tu jest Jastrzębie Zdrój. Okej, udało się na szczęście. No tu będzie raczej łatwiej to znaleźć, tak. To tu mamy Panattoni Arena, tak? O, jest tutaj. Troszkę mi to nie pasowało wszystko. Tak jest, nawet mamy Panattoni Arena. Nie wiem, z którego punktu zaczynaliśmy, chyba gdzieś tutaj. I no, cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, także mamy koniec. No, wymagająca była ta runda, przede wszystkim jeżeli chodzi o tego Goczałkowice, dobrze to znalazłem. Tutaj troszkę z tym Zabrzem pojechałem, ale Tarnowskie Góry nie są tak daleko, także tutaj nie wyszło to wszystko najgorzej. Przechodzimy do drugiej mapy, tym razem poszukamy sobie stadionów na starym kontynencie. Jesteśmy na mapie drugiej, tym razem stadiony w Europie, tak jak zapowiedziałem, i zaczynamy od obiektu. Chyba, chociaż tak właściwie to nie jestem pewien. Tak, mamy Ajax, także już chyba byliśmy na tym stadionie w którymś z pierwszych odcinków tej serii. No tylko czy ja będę pamiętał, gdzie on jest, bo tak pamiętam, że dosyć długo mi to zajęło. O, mamy Johan Cruyff Arena. Także kilka sekund i mamy. Przechodzimy do, do lokacji drugiej i tutaj mamy... Oj, nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie chciałbym jakiejś głupoty palnąć, chociaż tutaj mamy... A, Kartagina, tak? Ale tu loża ładna jest. Ojej. <laughs> Ciekawe, czy do niej na przykład wejść można. O, można wejść. No to może tu jakieś jeszcze podpowiedzi będziemy mieli, bo tak nie jestem do końca przekonany. Oczywiście gdzieś miasto Kartagina mi się kojarzy. Mucho Más que Football, okej. No to raczej jesteśmy tutaj, mamy także logo tego klubu. Jesteśmy w budynku klubowym, także ciekawe. O, nawet możemy sobie jeszcze troszkę pozwiedzać. Teraz patrzymy, gdzie my jesteśmy, a więc jest tutaj. Tutaj jest taki obiekt, mi się on kojarzy. Kiedyś tam taki mecz chyba był rozgrywany. Dosyć ciekawy, chociaż już nie pamiętam, jakie drużyny się ze sobą mierzyły. Clermont, ok. Jest taki klub w Ligę, jeżeli dobrze kojarzę, chociaż to jest liga gdzieś bardzo daleka od mojego obiektu zainteresowań. Czy tak by to wyglądało? No chyba tak, tylko no ja jestem w tym momencie troszkę zielony, wam powiem szczerze. Nie mam pojęcia, gdzie to jest we Francji, także będę to chyba musiał po prostu odnaleźć.
Metz. Nawet weźmy pod uwagę to, że jest ten obszar nadmorski, to mam bardzo dużo do przeszukania. No chyba niewiele mi to tutaj da, będę musiał oddać strzał tak zwany. No i pytanie, czy...
Jest ok, to może będzie tu. O tak troszkę mi się poszczęściło, nie ma co tutaj ukrywać. Tu jest jakiś stadion, no ale to tak chyba słabo wygląda jak to. Tu jest stadion, to będzie bardziej to może. Mamy coś takiego? No nie, niestety nie, ale tutaj był ten obiekt nieźle. Dobrze to miasto znalazłem, bo troszkę się ciepło mi zrobiło. No i się nie możemy ruszać, także chyba jesteśmy nigdzie. Cóż to za obiekt? No nie wiem, tu raczej jakieś nawet widzimy, że, że rośliny nam wyrosły, także... A tam nic nie ma napisane, także... Nie wiem, tam jest flaga Włoch ewentualnie. Tak to by wyglądało, jakbyśmy byli we Włoszech. Jest też zegar, no ale ten zegar nam raczej niewiele powie. Hmm. Absolutnie żadnego napisu nie ma. To na tym graffiti też chyba mi się nie uda nic wyczytać. No to co mi zostaje? No w Półwysep Apeniński uderzyć. No w Bułgarii byliśmy, no to ciekawe. Płowdiw, ok. Tutaj mamy stadion mm, taki raczej mało używany już teraz. Nie wiem, czy to jest stadion Botev Płowdiw klubu. Tu raczej chyba tak jest, także nawet nie to. Troszkę nas tutaj dojechało, że tak powiem. Co to jest za stadion? Twente. Nie wiem, gdzie jest Twente, ale gdzieś to yy, widziałem, mam wrażenie, na mapie Holandii.
No i szukamy Twente. Bo to jest klub dosyć znany, w Eredivisie rywalizuje, także tutaj zobaczmy jeszcze przy granicy może Zwolle. Mam nadzieję, że to, że to tutaj takie dosyć dobre skojarzenie miałem, że, że jest to rzeczywiście miasto w Holandii. <laughs> Utrecht, no to na pewno. <laughs> Żeby to nam się nie okazało, że my w jakimś mieście jesteśmy. No nie mam niestety takiej wiedzy na temat Eredivisie. Tilburg, Breda. Okej, tu na północy raczej nie. Tutaj też nie. Haga, Rotterdam, Amsterdam. Tak jeszcze zerknę, ale raczej nie. Raczej będzie dosyć ciężko. Chociaż tam w przypadku Clermont też tak szukałem, troszkę na ślepo mi się udało, także jeszcze chwileczkę przeszukamy.
Ale efektu chyba tego nie będzie, także uderzymy. Tu byliśmy.
Aha, czyli chyba miałem złe skojarzenia z tym cwolem, mi się pomyliło, tak mi się wydaje. I mamy podsumowanie. Tutaj ta Bułgaria mnie troszkę uderzyła, także jeżeli chodzi o dzisiejszą mapę, to znacznie gorszy wynik, ale i tak ponad dwadzieścia tysięcy. Te państwa tutaj całkiem nieźle wytypowałem. Dwa razy byliśmy w Holandii, to też swoją drogą bardzo ciekawie. Oczywiście odpowiedzią na łamigłówkę był stadion Widzewa Łódź, na którym pojawiłem się w miniony poniedziałek. Bardzo serdecznie zapraszam Was na vloga z rywalizacji R T S-u z Puszczą Niepołomice.
Uwaga! Placówki organizatorzy imprezy masowej. Wzywa się.
Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć!